Cześć kochani, we wtorek. Dzisiaj dość wcześnie nagrywam, bo mam trochę zajęć później. Tak, szybko chciałam Wam pokazać, jakich kosmetyków używam, bo wczoraj Anna S. mi zaproponowała, żebym pokazała, jakich kosmetyków używam. Słuchajcie, ja ich za dużo nie mam, praktycznie tylko 4 kosmetyki. I tak, tuszu do rzęs, tak, mam takie dwa. Pierwszy to zaraz Wam pokażę, to jest taka szczoteczka. I zaraz Wam pokażę, jak on się nazywa, bo może będziecie chcieli sobie kupić. O coś takiego. Gdzie widzicie? I drugi tutaj nie jest napisany, ale coś takiego. Nie wiem, kiedy ja to kupiłam, jakiś z rok temu chyba w Rossmannie. To panie mi tam poleciły taki właśnie tusz do rzęs. To jest taka szczoteczka, no i tutaj kobiety to wiedzą, jak wygląda w środku, prawda? Także to używam. Mam dwie szminki. Jedna jest różowa. To mogę się właściwie nawet i pomalować. Widzicie? To jest różowa szminka. A jeszcze mam czerwoną. Tak trochę się pomaluję, bo nie będę Wam mówić, co mi to przypomina. Nie będę Wam mówić, co mi to przypomina, bo... Albo nie, nie będę się malować, tylko Wam pokażę. Krwisto-czerwona szminka. O, tu widzicie. Nie będę się nią malować, bo będę bardzo brzydko i głupio wyglądać, także nie będę się tym malowała. Jeszcze Wam pokażę dwie rzeczy, które mam. Także to z kosmetyków właściwie wszystko do twarzy. Kremu używam tylko i wyłącznie Nivea. Co prawda teraz mi się skończył i muszę pójść dzisiaj do apteki sobie kupić. Albo nie do apteki, wiecie, w każdym sklepie to znajdziecie. Ale no nie pokażę Wam teraz, bo już śmieci wystawiłam na zewnątrz, bo dzisiaj mają zabrać. Więc no nie pokażę Wam tego już, ale Nivea używam do twarzy. Do mycia głowy, <clears throat> bo mam trochę, wiecie, problem z łupieżem, to taki szampon używam.
Przeciwłupieżowy z octopiroxem. To jest firma, czekajcie, bo tu mam pudełko. Firma, <clears throat> sorry, Epro Trichology. No, tutaj macie napisane, to jak ktoś też ma problemy z łupieżem, to proszę sobie zastopować. Czekajcie. O, proszę sobie zastopować i tutaj macie nazwę. I jeszcze perfum. Co prawda ten perfum Wam pokazywałam, ale wiele osób przybyło od tego czasu na moim kanale, więc pokażę Wam jeszcze taki perfum. Taki. O, mnie nie widzicie, sorry. Taki perfum. Kupiłam go za 30 zł w Kauflandzie. On bardzo ładnie, wiecie, pachnie. Ja się lubię nim bardzo psikać. Słuchajcie, bo coś tutaj mi jakoś tak źle sto... O! Kurczę, czekajcie chwilkę. O, tak będzie lepiej, bo tylko głowę moją <laughs> żeście widzieli. Także to są moje, no, wszystkie kosmetyki. Nie mam właśnie ich za dużo, bo wiecie, ja mam ładną urodę i ja nie potrzebuję się aż tak, wiecie, bardzo i dużo malować. Od czasu do czasu tylko te tusze do rzęs używam, no i te szminki. Tej czerwonej praktycznie w ogóle nie używam, bo mówię, nie będę mówić, z czym mi się to kojarzy, ale to chyba wiecie, z czym mi się to kojarzy. Bardziej tej różowej używam. Kiedyś chciałam sobie, wiecie, kupić różową szminkę, no ale nie było, była tylko czerwoną, to już wzięłam tą czerwoną, tak. Ale bardzo mało ją używam. Więcej używam tej różowej. Także to by było, wiecie, wszystko z tych kosmetyków, bo mówię, więcej nie mam tych kosmetyków. Tylko tyle mam, także mam nadzieję, Aniu, że nie będziesz zawiedziona tym, że mam tylko tyle kosmetyków, bo mówię, bo ja dużo aż tak bardzo nie używam. No i co, słuchajcie, dzisiaj jest wtorek, dzisiaj jest mega, mega gorąco. Chciałam Wam przypomnieć, żebyście w takie upały pili dużo wody. Ja staram się pić w takie upały 2,5, a nawet i 3 litry. Wiem, że to jest mega dużo, ale lekarze zalecają, żeby jak najwięcej pić wody, także Wam też to mówię. Zarówno to kieruję apel i do siebie, i do innych. Pijcie dużo wody w takie upalne, gorące dni. I jeśli macie zwierzaki różnego rodzaju, to też je nawadniajcie, bo one tak jak ludzie też chcą pić. To jest przekaz wzięty od Tomka.
Tomku, zgapiłam to od ciebie, ale chciałam też na moim kanale to poruszyć, żeby widzowie moi też wiedzieli o tym i żebyśmy dalej, wiesz, ciągnęli ten temat, bo to jednak no jest ważne, tak? Jeszcze ty w dzisiejszym wtorkowym vlogu mówiłeś o pijanych kierowcach. Bardzo dobrze, że poruszyłeś ten temat, bo kierowców takich pijanych jest coraz więcej. Ludzie wsiadają za kółko po alkoholu i później dziwią się, że są różne wypadki, tak? Że młodzi ludzie na przykład giną, a czyja to jest wina? To jest wina rodziców, jak w wieku 18 lat dostaje takie dziecko samochód i co? Chce się popisać przed rówieśnikami, wsiądzie za kółko, spowoduje wypadek i jeszcze nie daj Bóg uderzy w drzewo i śmierć na miejscu, tak? Także apel nie tylko do rodziców czy tam nastolatków, ale do wszystkich. Uważajcie w wakacje na siebie i pijcie dużo wody. To jest taka moja porada i przestroga przed niebezpieczeństwem, tak po prostu. To mają być bezpieczne i fajne wakacje, a nie smutne i pogrzebowe. To jest, wiecie, takie moje przesłanie do Was, tak? No. No i co? Bardzo się w ogóle, wiecie co, cieszę, że podoba Wam się ten filmik z moimi rozpuszczonymi włosami. No, z jednej strony widzieliście, mam trochę dłuższe, bo trochę niezbyt sobie je, wiecie, przycięłam. No i tak z jednej strony są dłuższe, z drugiej krótsze. O, nawet ładnie się ta szminka utrzymuje na ustach. <laughs> Całus dla wszystkich moich widzów. Także mówię, bardzo Wam dziękuję. Będę kończyć, żeby za długo się to nie przerzucało i żeby mi baterię to mam podłączoną. Ładuję telefon i baterii tam mi nie zbraknie, ale może mi zbraknąć pamięci w telefonie, także będę kończyć. Jutro, jak wiecie, jest środa i na pewno pójdę na rynek. Czy coś kupię? Zobaczę. Ktoś tu mi jeszcze napisał, żebym takie bardziej jednobarwne kolory bluzek wybierała. Czy to była Ania S? Już nie pamiętam dokładnie, ale subskrybencie lub subskrybentko, bo nie pamiętam, wybacz, ale nie pamiętam, czy to była kobieta, czy to mężczyzna, ale wydaje mi się, że to była chyba Ania S. Ale nie będę zgadywać. Dostosuję się do Twojej porady i będę kupować takie jednobarwne po prostu rzeczy, tak? Znaczy, tam mi napisał lub napisałaś, że bez motylków. Mogę kupować bez motylków, choć i bez kwiatków, bo w sumie W sumie dobrze mi napisałaś, bo to rzeczywiście jest takie trochę postarzejące są te kolory. Ale tam na tej bluzce to nie były motylki kwiatki, tam były liście tylko. No ale skoro uważasz, że to mnie postarza, no to okej. Jutro być może kupię jakąś inną bluzkę, to być może Wam pokażę. No i może coś dla dzieci kupię, zobaczymy, co tam będzie, tak? Zobaczymy. Dobrze, kończę na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia. U mnie jest parno, duszno, pochmurno. Chociaż rano świeciło, chociaż teraz też tak się coś przejaśnia. Ale jest mega parno, mega duszno. Mam nadzieję, że coś popada, ale nie liczę na to, ale może coś popada. Także życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia pewnie jutro. Pa, pa!